Wrzeście niedaleko Słupska. Po te zdrowe, gęste drzewka klienci przyjeżdżają z daleka.
Z Koszalina przyjeżdżają, to z Ustki przyjeżdżają.
Zwykle w godzinach pracy. Zwykle. Czterej kumple z Ustki, Wrześci i Słupska po zmroku podjechali tu busem, ogolili kilkadziesiąt jodeł z gałęzi wymarzonych na stroiki i załadowali auto pod sufit. Wtedy złodziejskie szczęście odwróciło się od nich.
Spakowali je w te paczki. One ważyły zbyt dużo, a w związku z tym, że nie wymienili jeszcze opon w samochodzie na zimowe, nie mogli samochodem wyjechać z terenu plantacji.
Kolejny argument, żeby zmieniać opony. Policjanci prędko wyłapali całą czwórkę. czterdzieści kilometrów dalej pod Łebieniem Pomorskiego Boru strzeże nadleśniczy Dariusz Wasilewski. Intruzi z siekierami zaglądają i tu, lecz leśnicy mają tajną broń – ekonomię.
Nadleśnictwo ustala ceny na bardzo niskim poziomie. Kształtują się od dziesięciu złotych do trzydziestu złotych maksymalnie za dużą choinkę już.
Nie warto ryzykować. Niskie ceny w hurcie nie znaczą, że choinkowy biznes idzie źle. To gotowe choinki z gałęzi uratowanych z rąk pechowych złodziei spod Słupska. Typ oszczędny, kilkuletni.
Też mam choinkę w domu z zeszłego roku, wygląda tak, jak wyglądała, tyle że no troszeczkę igły mają inny kolor.
Bardziej jesienny. W tym roku za świerk cięty zapłacimy od piętnastu złotych w górę. Drzewko w doniczce co najmniej dwanaście pięćdziesiąt. Świerk kłujący od trzydziestu. Jodła normandzka od stu, a za najdroższą kaukaską zapłacimy co najmniej sto dwadzieścia złotych. Lecz podobno warto.
Czasami ktoś wyrzuci na działkę i przyjdzie w marcu, w kwietniu i zdziwi się, że ta igła jeszcze będzie. No, coś wypadnie.
Tak, sto dwadzieścia złotych z portfela. Komu żal lub kto nie ma, mógł w ten weekend w Warszawie dostać drzewko.
Ponieważ wzięliście dużo śmieci, to macie dwie choinki.
W zamian za popsuty telewizor czy klawiaturę komputerową. Sadzonki symboliczne, lecz w święta przypomną o ekologii. A propos konfrontacji plastiku z przyrodą, jak co roku powraca dyskusja o definicji choinki ekologicznej.
Zetniesz i wyrzucisz za dwa tygodnie.
No tak, ale sztuczna nie pachnie.
Pachnie, pachnie.
Sztucznym zapachem w sprayu.
Jeżeli mamy ją w domu ile? dziesięć lat? Przeważnie chyba po dziesięciu lat, przynajmniej tak statystyki mówią. Po dziesięciu latach te choinki się wyrzuca, rozkłada się później w środowisku pięćset lat.
Naturalna kilka, a przy tym użyźnia ziemię. Byle była z plantacji, a nie z rezerwatu przyrody. Michał Kwiatkowski, Wydarzenia.